Otwieram 99. nadzwyczajną sesję ósmej kadencji Rady Miejskiej w Giżycku. Szanowni Państwo, w ubiegłym tygodniu w piątek otrzymaliście Państwo materiały informujące, że w dniu 15 marca wpłynął wniosek burmistrza o zwołanie sesji w trybie nadzwyczajnym z porządkiem obrad obejmującym podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Giżycko oraz na lata 2024-2031 oraz zmiany uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta na rok bieżący 2024. W załączeniu były projekty obu uchwał wraz z uzasadnieniem i zestawieniem tabelarycznym. W dniu dzisiejszym pojawiła się autopoprawka, o której istnieniu wiem, ale przyznaję się szczerze, że nie zdążyłem się nawet z nią zapoznać, dlatego będę prosił na wstępie o wyjaśnienie tak naprawdę istoty tejże autopoprawki. Szanowni Państwo, tryb nadzwyczajny jest Państwu znany, ale ja zgodnie z regułami, znaczy jeszcze raz oczywiście witam, bo większość Państwa już mogłem dzisiaj na jednej sesji powitać, a więc witam wszystkich radnych, witam panów burmistrzów, panią skarbnik, witam przedstawicieli naszej spółki Giżycka Ochrona Zdrowia, którzy dzisiaj będą nam na tej sesji towarzyszyć, gdyż zmiana w budżecie przede wszystkim dotyczy właśnie kwestii związanych z tą spółką. Ale niezależnie jakby od wszystkiego pytanie, czy ktoś z Państwa ma uwagi czy wnioski do zmiany porządku obrad, które będą musiały być zaakceptowane przez inicjatora tej sesji, a więc pana burmistrza. Radny Łukasz Zakrzewski prosi o głos.
Szanowni Państwo, tradycyjnie już chyba półtora roku proszę Państwa o rozszerzenie porządku obrad o jeden punkt, mianowicie zapytanie, interpelację do burmistrza Giżycka. Nigdy Państwo nie wyrazili na to zgody, jak i też burmistrz przy nadzwyczajnych sesjach. Konsekwentnie jednak dzisiaj poproszę o wprowadzenie do porządku obrad punktu zapytania do burmistrza Giżycka.
Dziękuję bardzo. Panie burmistrzu, proszę o odpowiedź.
No cóż, mi pozostaje konsekwentnie od półtora roku mówić, że stan prawny się nie zmienił. Zapytania, interpelacje wnosi się w formie pisemnej na ręce przewodniczącego, więc nie widzę w ogóle podstaw do wprowadzania takiego punktu w porządku obrad. Musiałby pan po prostu napisać teraz interpelację i złożyć przewodniczącemu. Szkoda na to czasu. Może pan wykonać to w każdej chwili.
Dziękuję bardzo. Czy są inne wnioski o zmianę porządku obrad dzisiejszej sesji?
Nie widzę takowych, a więc proszę Państwa, obradujemy w zgodzie z pierwotnie zaproponowanym porządkiem, a więc dwa projekty uchwał, które merytorycznie omawiamy wspólnie, głosować będziemy niezależnie od siebie. No i zacznijmy, proszę Państwa, może od istoty autopoprawki, bo obawiam się, że mówię, nie tylko ja nie zdążyłem rzucić na nią okiem. Pan burmistrz Wojciech Iwaszkiewicz.
Dziękuję bardzo. Przekazuję głos pani skarbnik, pani Dorocie Wołoszyn, która wyjaśni państwu genezę autopoprawki.
Proszę bardzo, pani Doroto.
Szanowni Państwo, autopoprawka w wieloletniej prognozie finansowej dotyczy roku 2031. W kolumnie 3.1 zabrakło przeznaczenia wypracowanego wyniku, przewidywanego wyniku roku 2031 na spłatę rat kredytów. I tego dotyczy autopoprawka.
Dobrze, proszę Państwa, otwieram, trudno nazwać rundę. Zapraszam do zadawania pytań do autorów projektu, obu projektów uchwały. Nie widzę takowych. W związku z tym uważam, iż dyskusję w przedmiocie obu projektów uchwał zakończyliśmy i mi pozostaje poddać pod głosowanie. Najpierw projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miejskiej Giżycko na lata 2024-31 wraz z przedłożoną autopoprawką. Szanowni Państwo, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej? Proszę o wciśnięcie przycisku za. Kto jest przeciw, przycisk przeciw. Kto się wstrzymuje, przycisk wstrzymuję się. Szanowni Państwo, na sali jest 19 członków Rady, dwójka jest nieobecna. W głosowaniu uczestniczyło 19 radnych, przepraszam, 8, tak, 18 radnych. Mam tylko problem z tą, co się tutaj wyświetla. Liczba obecnych 19, a jeden nieoddany. Już rozumiem, nie zwróciłem uwagi na dolną część. Dziękuję wiceprzewodniczącemu za pomoc. A więc w głosowaniu uczestniczyło 18 członków Rady, jedna osoba nie uczestniczyła w głosowaniu i jednogłośnie projekt uchwały 18 głosami został przez Radę zaakceptowany. Tym samym możemy przejść do głosowania projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta na rok 2024.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu na bieżący rok? Proszę o wciśnięcie przycisku za. Kto jest przeciw, przycisk przeciw. Kto się wstrzymuje, przycisk wstrzymuję się. Andrzej Jelec.
Wszyscy. Zakładam, że jeden był nieoddany.
Też takie założenie. Wszyscy radni wzięli udział w głosowaniu. I ponownie przy 18 głosach za i jednym radnym niegłosującym projekt został jednogłośnie przez Radę zaakceptowany. Szanowni Państwo, mi nie pozostaje nic innego w związku z tym do uczynienia, jak zamknąć 99. sesję Rady Miejskiej w Giżycku i zaprosić Państwa.